Bielenie rabarbaru polega na odcięciu roślinie dostępu światła, co pozytywnie wpływa na smak jadalnych części rośliny. Rabarbar możemy przykryć czarnymi doniczkami lub zrobić kaptury z czarnej agrowłókniny. Dzięki bieleniu uzyskujemy bardziej soczyste, mniej twarde i delikatne ogonki liściowe, które nie są włókniste. Są niezwykle kruche i smaczne. Do bielenia rabarbaru używano niegdyś specjalnych terakotowych wiktoriańskich kloszy, które pełnią również funkcję ozdobną. Jak widać, rabarbar, który jest przykryty w ten sposób, rośnie znacznie szybciej niż nieokryty. Rabarbar najlepiej bielić od marca do czerwca, to wtedy przypada termin zbioru tego warzywa. W późniejszym terminie w rabarbarze zaczyna się gromadzić już więcej szkodliwych szczawianów. W łodydze mającej ponad pięć tygodni ich poziom rośnie. Substancje te mogą być szkodliwe dla zdrowia, ponieważ wypłukują z organizmu wapń, czyli składnik, który jest budulcem kości. Oprócz tego szczawiany wapnia odkładają się w nerkach i mogą tworzyć kamienie. Dlatego też z walorów rośliny należy korzystać umiarkowanie. Warzywa zawierające szczawiany, jak rabarbar, szczaw, truskawki czy buraki, należy spożywać z produktami mającymi wapń w swoim składzie. Zawarty w jajach czy śmietanie wapń w pewnym stopniu neutralizuje działanie tego kwasu. Również gotowanie powoduje częściową redukcję szczawianów.